Drodzy gimnazjaliści, pragnę Was bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia tego materiału filmowego, który promuje nasze szkoły ponadgimnazjalne na terenie powiatu myszkowskiego. Wiem, że stoicie w tej chwili przed trudnym wyborem, jaką szkołę wybrać i gdzie się dalej kształcić. Uważam, że warto wybrać jedną z naszych szkół, dlatego że sam kiedyś, będąc w waszym wieku, miałem podobny problem i nie wiedziałem, co dalej ze sobą zrobić. Wybrałem jedną ze szkół na terenie powiatu myszkowskiego i dzisiaj tego nie żałuję. Z wykształcenia jestem lekarzem, w chwili obecnej starostą. Uważam, że warto dalej się kształcić na terenie powiatu myszkowskiego, wybierając jedną z naszych szkół ponadgimnazjalnych.
Zespół Szkół numer dwa imienia Hugona Kołłątaja to czterdzieści pięć lat oferty edukacyjnej dostosowanej do aktualnych potrzeb rynku pracy oraz oczekiwań społeczności powiatu myszkowskiego. W ramach zespołu prowadzimy cztery rodzaje szkół przeznaczonych do kształcenia młodzieży w szkołach dziennych, jak również dorosłych w bezpłatnych szkołach zaocznych. Kierunki kształcenia w szkołach dziennych to technik geodeta, technik spedytor, technik architektury krajobrazu, technik technologii żywności, technik ekonomista oraz najnowsza nasza propozycja dla absolwentów gimnazjów to technik organizacji reklamy. Dla dorosłych kandydatów przygotowaliśmy trzyletnie liceum ogólnokształcące oraz szkołę policealną kształcącą w zawodach technik geodeta, technik rachunkowości, technik administracji i florysta. Mocną stroną naszej szkoły są liczne kursy kwalifikacyjne, które pozwalają zdobyć dodatkowe uprawnienia wynikające z potrzeb rynku pracy. Zawsze jesteśmy na bieżąco, współpracujemy z pracodawcami, organizacjami pozarządowymi i wyższymi uczelniami, dzięki którym uczniowie uczestniczą w praktykach, projektach, wykładach, rozwijając swoje umiejętności oraz kompetencje zawodowe i społeczne. Szkoła wyposażona jest w najnowszą bazę dydaktyczną na potrzeby kształcenia w poszczególnych zawodach. Dysponujemy pracowniami internetowymi, tablicą interaktywną, bogato wyposażoną biblioteką i pracowniami zawodowymi. To, co nas wyróżnia, to bezpłatne praktyki zawodowe, które odbywają się nie tylko w kraju. Realizując międzynarodowe projekty Unii Europejskiej, nasi słuchacze poszerzają swą wiedzę również za granicą. Naszą szkołę odwiedzają studenci z całego świata, prowadzą dla naszych uczniów warsztaty językowe i kulturowe. Uczniowie szkoły są laureatami wielu olimpiad i konkursów, między innymi wiedzy ekonomicznej, wiedzy o podatkach, przedsiębiorczości, architektury krajobrazu. Wyniki egzaminów maturalnych i zawodowych przewyższają średnią krajową.
Uczniowie chętnie angażują się w działalność społeczną. W ramach wolontariatu współpracujemy z Caritas i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Swoje pasje i talenty uczniowie rozwijają w szkolnych kołach zainteresowań. Naszym sukcesem jest to, iż łącząc różne rodzaje szkół udaje nam się zapewnić niemal rodzinną atmosferę i gwarantowane indywidualne podejście do każdego ucznia, co sprzyja poczuciu bezpieczeństwa i komfortowym warunkom zdobywania wiedzy. Zespół Szkół numer dwa. Szkoła z pasją.